Dzień dobry, dzień dobry. Indywidualne Mistrzostwa Polski Squash dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jest ze mną Marcin Żak, sędzia główny tego wydarzenia. Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Marcin, e, koordynujesz i zarządzasz pracą sędziów tutaj podczas mistrzostw. Jak idzie?
Idzie, myślę, dobrze. Tak, pierwszy raz testujemy system Video Review na tym turnieju. Uznaliśmy, że Mistrzostwa Polski, no fajnie, żeby zawodnicy mieli możliwość weryfikacji decyzji. No i na razie wszystko idzie bardzo sprawnie. Myślę, że ten system zostanie z nami na lata.
Wiemy, że bardzo dobrze się sprawdza i pomaga rozstrzygać różne, bardzo bym powiedział, nieoczywiste sytuacje na światowych kortach squasha. Także również cieszymy się. Czy dużym wyzwaniem i trudnością techniczną jest, jest wykorzystanie tego systemu?
Myślę, na pewno jest dużo wyzwań, które trzeba, problemów, które trzeba rozwiązać. Na pewno cała ekipa Jest L E D świetnie sobie tutaj z tym radzi, pomagają mi na każdym kroku. Jak tylko mam jakąś sugestię, że mogło coś zostać poprawione, no to, to dokładają. Mamy już pomysły, jak to ewentualnie poprawić na kolejne turnieje, bo pewne rzeczy moglibyśmy od podstaw zrobić trochę inaczej. E, więc już jesteśmy po rozmowach, że prawdopodobnie na drużynowych Mistrzostwach Polski za trzy tygodnie e, będzie, powiedzmy, ten system jeszcze ulepszony w pewnym zakresie, który pomoże i nam sędziom, i zawodnikom, i realizacji całego wydarzenia, bo też gdzieś tam troszeczkę te moje sprawdzenia w pewnym sensie wpływają na powtórki, które lecą na streamie, a nie chcielibyśmy, żeby tak było.
Jasne. No wyobrażam sobie, że żeby dojść do perfekcji trzeba, y, trzeba poeksperymentować, trzeba gdzieś podjąć pierwsze próby. Super, że, że one w ogóle się pojawiają, że, że, że staracie się, że podejmujecie właśnie takie wyzwania, żeby rozwijać, rozwijać tą, bym powiedział, no, techniczną część właśnie sędziowania. Squash w Polsce rośnie, rozwija się do góry. Jak rozwija się sędziowanie? Czy, czy jakie są możliwości, jakie są wyzwania przed sędziowaniem u nas tutaj w Polsce?
Jeżeli chodzi o ostatnie lata, no to nastąpiła taka pewna weryfikacja grona sędziów, bo przez lata jakby pojawiało się dość dużo sędziów, ale jeżeli chodzi o aktywne osoby, no to mieliśmy ich powiedzmy kilkanaście. Z każdym rokiem przybywa, myślę, około dziesiątka nowych sędziów, którzy chcą aktywnie uczestniczyć w eventach, więc już w tym momencie ta grupa jest całkiem pokaźna i wydaje mi się, że dużo możemy w tym gronie zrobić. No jedyne tak naprawdę, czego moim zdaniem na ten moment potrzebujemy, no to pieniądze na sędziowanie, tak żeby gdzieś tam też e, związek był w stanie pokryć po prostu większą liczbę sędziów, bo no po prostu ilościowo pewnie jesteśmy w stanie dostarczyć e, sędziów na, na każde zawody w pokaźnej ilości, tak żeby może nawet pokryć wszystkie koszty. No ale też jakby no squash jeszcze nie ma tyle pieniędzy, żebyśmy mogli sobie pozwolić na, nie wiem, wydawanie połowy budżetu turnieju na sędziowanie, jakby też to rozumiem. Tak, no, natomiast fajnie byłoby, gdyby, gdyby gdzieś tam te pieniążki w większej kwocie na sędziowanie się pojawiały.
No tak, żeby rozwijać, rozwijać różne obszary e, organizacji turniejów, e, przeprowadzenia ich, no to potrzebne są e, po prostu najzwyczajniej w świecie, potrzebne są środki finansowe. E, no, ja osobiście mam nadzieję, że z racji tego, że squash tutaj rozwija się, został sportem olimpijskim i, i pokazuje się coraz szerszej, szerszemu gronu obserwatorów, to i też chętnych do, do finansowania i do wspierania będzie coraz więcej. Ty, nie wiem, czy dokładnie znam historię, chyba najpierw zacząłeś grać, potem zacząłeś sędziować. Jak to było?
No to jest dość zabawna historia, bo grałem i uznałem, że pójdę na kurs dla sędziów, żeby troszkę lepiej rozumieć, kiedy mogę zatrzymać, a kiedy nie jako zawodnik, więc w ogóle sędziowanie nie miało być moją drogą. Ja po prostu uznałem, że chcę wiedzieć, o co chodzi i rozumieć ten sport. No i jakoś tak trochę niechcący, powiedziałbym, to wyszło, że to sędziowanie stało się w pewnym sensie trochę pasją. Myślę, że też może trochę to, że jakiś tam dość dobry miałem od początku odzew zawodników na te moje pierwsze mecze, które sędziowałem, mimo że ciągle miałem bardzo mało doświadczenia. Jakoś mnie to tak troszkę popchnęło do tego, że może warto byłoby to robić po prostu poważnie.
Czyli najpierw squash, potem sędziowanie, a y, dlaczego sędziowanie? No bo żeby lepiej y, po prostu rozumieć te, to, co się dzieje na korcie. A y, zapytam tutaj y, no, specjalistę, jakby nie było, czy y, żeby być sędzią y, trzeba grać, y, żeby być sędzią, squashowym sędzią trzeba grać w squasha?
No myślę, że dobrze by było, w sensie znać to trochę od strony kortu, natomiast oczywiście nie trzeba, tak? Myślę, że tak samo na przykład najbliższy sportowo nam temat w kraju, piłkarscy sędziowie, myślę, że też pewnie nie wszyscy grali w piłkę. Natomiast no, na pewno dużo pomaga takie wyczucie tego, gdzie ta piłka się odbija, jak się do piłki poruszać. Jeżeli ktoś grał w squasha, grał na wysokim poziomie, no to tym bardziej, tak, też zna się dużo rzeczy z autopsji. Natomiast no, jest to zupełnie niewymagane, tak, mamy też sędziów, których nie widziałem nigdy na korcie, nie słyszałem, żeby grali, ja uważam, że naprawdę dobrze sędziują, także droga jest otwarta dla wszystkich. Myślę, że najważniejsze jest tutaj zaangażowanie, chęci i po prostu no, chęć rozwijania się, tak, no bo jeżeli robimy błędy, no to chodzi o to, żeby wyciągać z nich wnioski i następnym razem już ich nie popełniać.
No właśnie, czyli czasami y, można, można tego squasha obserwować gdzieś z boku, można się nim interesować. Y, z różnych powodów y, może niekoniecznie, y, niekoniecznie y, można mieć predyspozycję do squasha, a można, można y, pielęgnować pasję, rozwijać ją na przykład właśnie w przestrzeni y, tej sędziowskiej. Y, to ostatnie pytanie na koniec. Dlaczego warto interesować się sędziowaniem, a nawet jakąś taką, może, może byś nawet spróbował powiedzieć coś w ramach promocji sędziowania. Ja wiem, że wielu zawodników z racji tego, że jak skupia się na grze, to niechętnie podejmuje się sędziowania i, i, i wydaje się, że, że gra jest zdecydowanie ciekawsza od sędziowania, a może jest inaczej.
Dwa przykłady mi przychodzą do głowy. Myślę, że po pierwsze dla osób, które powiedzmy nie grają, a na przykład były na kursach sędziowskich i poznały to sędziowanie, to mówią o tym, że dużo lepiej im się ogląda mecze, tak, po prostu więcej rozumieją, inaczej patrzą też na piłkę, bo też tam o tym rozmawiamy, gdzie jest pierwszy, gdzie jest drugi kozioł, na co patrzeć i, i jakby wydaje mi się, że no też na przykład jest to jakiś tam problem squasha olimpijskiego, tak, że wydaje nam się, że ludzie nie do końca tego squasha mogą rozumieć e, telewizyjnie, więc takie osoby, które znają te przepisy, rozumieją go dobrze i ogląda się go dużo ciekawiej. Natomiast od strony bardziej zawodniczej, no mam taki ciekawy przykład Marcina Sikorskiego, który e, bardzo długo bał się zatrzymywać w ogóle jakąkolwiek sytuację, bo zawsze wydawało mu się, że dostaje złą decyzję, którą jakby, która jest niewłaściwa i jakby po prostu przestał w ogóle zatrzymywać grę. Po czym pojawił się na kursie sędziowskim, stał się całkiem niezłym sędzią, no i niedługo potem zaczął osiągać swoje najlepsze wyniki indywidualne i też widziałem to po jego, po jego jakby meczach, że faktycznie przydaje mu się to i w sytuacjach, w których na przykład czasem jego przeciwnik dostawał nolety, on dostawał stroke'i, tak, bo wiedział kiedy, kiedy może zatrzymać, kiedy ta decyzja faktycznie będzie właściwa, więc myślę, że na duży plus mu to zadziałało, także polecam również wszystkim zawodnikom dokształcać się sędziowsko.
No właśnie, czyli jak widzicie z przykładów, z autopsji, żeby nawet lepiej grać, lepiej rozumieć squasha, to warto, warto poświęcić troszeczkę czasu na przestudiowanie zasad. Moim gościem był Marcin Żak, sędzia główny indywidualnych Mistrzostw Polski Squash dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dziękuję bardzo. Dziękuję.